Witajcie ziomeczki w czwartym odcinku z panem Waflem. Jak widzicie, tu jest piękna willa. Sam ją zbudowałem, no Wojtek mi pomagał, ale sam ją zbudowałem. Dzisiaj dołączą do nas Kaja i Pola. Teraz będę was oprowadzał, raczej jeszcze coś powiem. W ogóle dzisiaj jest niedziela, jutro jest poniedziałek, wyjeżdżam na ferie i od jutra do tej, do, yy, do soboty będziemy przez cały czas nagrywać odcinki i naszym projektem, który będziemy budować, będzie skocznia narciarska. Raczej taka z łódką, wiecie. No i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym jakiś escape zrobił z Wojtkiem. Czy coś. No i to, dobra. To jest przedsionek. To jest mój balkon. To jest ten mój pokój. Tu jest jadalnia. A tam jest ta łazienka. Teraz tu jest pokój dzienny, czyli stołowy. Tak jakby. Okej, tu jest pokój Wojtka. I tu jest mój pokój. To jest kuchnia. Tam dalej jest W C. Co? No jestem. Dobra, schodzimy na dół. No weźcie, nie szeptajcie.
Dobrze.
Dobra, tu jest ten magazynek. Każda skrzynka jest podpisana czymś innym. Tu są te craftingi, table. Tak.
To musisz.
Padłem. Yy, tutaj tak jest pokój Poli, ten, pokój Martyny i pokój Kai. Dobra, i to tyle. Teraz zajdziemy sobie do tej, do, do kopalni.
Dobrze. Niestety nie możemy dołączyć, więc ten odcinek będziemy po prostu komentować.
No, dobra. To niech się stanie, jak pan chce.
Zobaczymy. Będę, będę próbowała się dołączyć.
Dobra.
W tej chwili, jak widzicie, Hubert chce iść do kopalni.
No. Idę i kopię, kopię, kopię! Dobra, zdenerwowałem się.
Ostatnio byliśmy w tej kopalni niedawno.
Dzisiaj.
No tak, dzisiaj.
Dzisiaj. Tajemniczy kurczak! I znienacka zabijam cię. Dobra. I spalić się czy nie?
Gdy, gdy ostatnio byliśmy w tej...
Podpalam się!
A, palisz się! Gdy ostatnio byliśmy w tej kopalni, to można powiedzieć, że się prawie zgubiliśmy i chcieliśmy wyjść na dwór, co było trochę dziwne potem. Hubert się dokopał, wy się tak wiecie.
Yy, ja chyba mam jakiegoś dziwnego skina.
I... A co ty masz w ogóle?
Dlaczego?
Nie no. Niech ja się przestanę palić wreszcie. Nie no, mam nowy, mój.
Hubert, a ty grasz na modach?
Wejdź do wody!
Nie, nie gram na, na modach. Gram na, gram na normalnym Minecrafcie.
Wejdź do wody!
Nie no, mam normalny skin. Fajny, co?
Mhm.
Świnka Pepa jest głupia. <laughs> No to bo, bo to prawda. Nie wiem, czy lubicie świnkę Pepę. Piszcie tam w komentarzach, jaka świnka Pepa jest głupia. Świnka Pepa robi chrum chrum. Wiecie, ogląd...
Udało się bardzo Hubertowi.
oglądałem ostatnio świnkę Pepę u mojego kolegi, który, który ma trzy lata.
Oglądałeś?
Musiałem oglądać.
Trzy lata.
A jak się nazywał?
Czekaj, jak on miał na imię.
Zapomniałeś, jak ma imię twój kolega?
No coś, ty raz u niego byłem.
To może do niego przyjść, żeby oglądać świnkę Pepę?
Nie, bo rodzice musieli moi to.
Zabij owce, zabij owce!
Ej, czy ona jest jakaś taka kwadratowa? Tyłek kwadratowy. Owco won.
A bo wiesz co, mogę się zgolić.
Golić? No mogłem. Ale nie zgoliłem. Jest fajnie.
My, my niestety nie możemy się dołożyć, ponieważ mamy y, problemy
Muzyczka! Włączyłem muzyczkę. Muzyczka.
z internetem.
Muzyczka.
Zabij ją, zabij ją, zabij ją! Albo zgol!
Muzyczka, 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 muzyczka. Muzyczka. Aha, bo to telefon dzwonił kogoś. Ja myślałam, że to muzyczka była. Dobra. Jednym ciachnięciem kurczaka zabijam. I drugim ciachnięciem drugiego kurczaka zabijam. I teraz kola świnkę Pepe zabijam. Ale co?
Mogę jeszcze zagrać?
Czekaj za chwilę.
Ponieważ nie mam nic do roboty.
Dobra. Świnka Pepa kolejna zabita.
Ej, pokaj. Dobra, teraz Hubert zabija owce.
I teraz jestem mordercą.
Przepłyń na...
Na wyspie numer jeden się nic nie zmieniło. Nic, a nic, a nic, a nic.
Faktycznie, pamiętasz, jak okrążaliśmy te wszystkie wyspy?
A ja teraz okrążę całą wyspę. Całą, calusieńką.
Będzie się działo.
Będzie się działo. Dużo będzie się działo.
A
Masz włączony internet?
Mam. Kaja!
Masz, dobrze.
nie pokazuj tego, co Hubert ma tutaj, bo to jest pokazane tylko w grach, przecież pamiętasz?
Ty robi. To jest prywatne.
No właśnie, to jest prywatny Huberta telefon.
Galaxy.
Samsung Galaxy S cztery.
S sześć. <laughs>
<laughs> Na pewno.
Jak widzicie, Hubert ma bardzo piękny świat w swoim Minecrafcie, w tym świecie.
O, a co to nam pływało?
No, ośmiornica.
A zabijesz ją?
Mm-mm.
Szkoda, że... A, je, a można ten... A szkoda, że nie, nie grasz na kreatywie, bo wiesz, myśmy zrobić to jajo ośmiornicy, kiedyś takie coś zrobiłem.
A ja w ogóle wiecie co?
Co?
Mam was takie pytanie. Jeśli wy nie możecie wejść, to może na modach zagram. Na odcinku. Okej?
Dobra.
Przepraszamy widzowie, ale musimy tylko blok launchera włączyć.
Ale masz super ten, tapetę.
Czemu została zatrzymana?
No, tak samo u mnie.
Blok launcher, no weź się włącz.
No nie.
Nie, już włącza się.
A czy to się kameruje?
Tak, cały czas.
To, to wszyscy widzowie zauważyli twoją szóstkę.
A co, nie mogę powiedzieć, że Hubert jest dobry z matmy?
Dobra. Chodzimy sobie na mój świat. Aha, bo ja muszę najpierw z Minecrafta wyjść. A nie, nie muszę, nie muszę. Nie, mogę tu być. Mogę tu przy... Close. Okej. Jestem na moich modyfikacjach.
Hubert ma bardzo teraz fajne rzeczy, bo wiecie, Hubert ma na...
Daj, daj Laki. Laki.
Nie, no jestem na survivalu. Nie mogę Lucky Blocka dać.
Kaję, on nie może dać. Hmm. Może kiedyś nagramy bonusowy odcinek na, na ten, na tym, na, na kreatywie, albo na tym, albo wiecie, może na mój świat wejdziemy.
W ogóle yy, nie wiem, czy jest już dwadzieścia pięć subskrypcji, ale jeśli jest, to w poniedziałek albo nie wiem, jeszcze dzisiaj na feriach nagram ten
Bonusowy odcinek.
z okazji dwudziestu pięciu subów.
A tutaj właśnie obok nas...
Być może właśnie odbędzie się on na ten, na moim świecie, może nawet.
Ła, szulinek, szulinek atakuje!
Nie, no przecież na feriach ja twojego świata nie będę miał.
A no, faktycznie.
Jak już to na Wojtka.
A tutaj obok nas stoi, stoi nasz kot Szulcia.
Wiesz, w niedzielę.
No.
Następnym, bo następnym chyba już nie będziesz na tym.
A w ogóle wiecie, dlaczego mi się ten redstone mieni?
Czemu?
Bo jest zmodyfikowany. Ha, ha, ha.
Pokaż.
Ej, a weź, weź strzel z łuku, czy coś tam zrób.
Nie mam łuku.
Niestety.
Kaja, on gra przecież na survivalu, a wiecie.
Ale łuk prosto zdobyć, tylko ja po prostu nie zabiłem jeszcze żadnego pająka, ani nie weszłam do opuszczonej kopalni.
No właśnie o to chodzi. W ogóle Hubert niedawno zdobył mody. Zainstalował sobie bardzo pożyteczną rzecz, gra na modach. To jest chyba coś pięknego. Nie uważacie? Polecamy wszystkim te mody.
Te mody to jest...
Dla niego raj, prawda?
To jest świętość.
Epickie.
To jest świętość.
Epickie.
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 Dobra, dziewiętnasta.
Epicka świętość.
Epickie.
Okej. Idę do łóżeczka, dam, dam, dam.
Loli.
Fajnie.
Fajnie.
Jak skończę ten odcinek, to sobie zagramy na poli.
Jeszcze nic nie mów, Kaja. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dam, dam. Dobra. Nieważne. Idziemy spać. Idziemy spać. Idziemy spać. Idziemy sobie spać. Idziemy. No weź mnie nie tykaj tym palcem. <laughs> Dobra. Dobra. To tak. Idę teraz sobie do tego. Nie wiem, gdzie idę.
<laughs>
No, nie wiem. Hmm. Może do kopalni pójdę? Nie wiem, jak tam chcecie.
Może pójdziemy teraz...
Do, na bas, do basenu, do basenu.
Dobra, to pójdę do basenu.
<laughs>
Dlaczego się śmiejecie?
Że...
Dobra, już nic.
O, mój kot. No weź!
Dobra, nie, właśnie no, mam do was taką przykrą wiadomość, że nagrywamy ten odcinek już po raz chyba osiemnasty. Z powodu takiego, że było coś z polikomórką, raz dziewczyny nie mogły wejść na mój świat, raz tam coś tam, raz tam ich mama weszła i było za głośno.
La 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 la. Fajnie tu.
Z takich powodów.
A, już się zawiję sobie.
I za to się wtedy naleci po prostu życie.
No tak.
No dobra.
Okay.
Która godzina w ogóle? Czekajcie. dziewiętnasta dziesięć. No super.
No to dziesięć minut już trwa odcinek. A ma trwać około dwudziestu pięciu.
A. Albo trzydzieści maksimum. maksimum. Rozumiecie, widzowie. Jak to tak jest.
Hmm, ale fajna skocznia.
Znaczy, to nie ma, to nie jest jeszcze skocznia.
Ale będzie.
No będzie. Ale to nie znaczy, że jest.
Jak widzicie, to jest wyspa numer dwa. Hubert o was o niej opowiadał i fajny widzi ten znak. Tutaj będzie skocznia. A to jest, a to jest nasza kopalnia.
Kopalnia.
No.
Miło się gra na Minecrafcie. No, chyba lubicie tą grę.
No ja bardzo nie wiem jak wy.
Ja uwielbiam. O, tu jest nowa.
No. To co? To idę do tej kopalni.
Idziemy? A mamy t-
Nie mamy pochodni.
No to wróć do domu i weź.
A mamy w ekwipunkach pochodnie?
Dobra. Dobra, to wracam do domu.
To chodźmy.
Wrócić do domu czy nie? A dobra, wracam.
Wróćmy.
<laughs> Ach, koty. Mam nadzieję, że je lubicie.
Ale kogo?
Koty. Czy nie?
Dam, dam, dam.
Zagadka dnia.
Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, jaka, jaka świnka Pepa jest durna.
Czy lubicie koty?
Oraz czy lubicie koty?
No właśnie. Bo, albo chyba ten... A co się stanie, gdy podstawię ten zmodyfikowany redstone? Nie da się go postawić.
Ja cię. Czekaj, stworzymy. Tutaj nic nie ma, musimy okrążyć wszystkie, czy coś jest.
Nie, to wystarczy, czy yy, poszukać tabliczki, przecież
A no, no, faktycznie.
No.
kwiatki.
Dobra, tak, tak naprawdę to teraz Pola gra.
Jedzenie, nasiona. No, faktycznie.
Dlatego, no bo niestety nasze urządzenia, no,
Padły. I moje przetrwało jako
Piasek. A bo otworzyłam, a, no, latarki, no. O, narzędzia, może tutaj będzie.
Ach, a Pola, co chcesz odłożyć? Do czego?
Nie, ja nie chcę nic odkładać, ja chcę po prostu wziąć latarki.
Jakie? Pochodnie?
pochodnie.
Pochodnie, co ja mówię.
A, pochodni to nie mamy.
Nie mamy?
Nie? Wszystkie wziąłeś na poprzednią wyprawę?
Bo ja zginąłem i Kaja zginęła, jak byliśmy w kopalni.
Faktycznie.
Ja w sumie to w sumie mam jedno stak jeszcze.
Jest.
I dwadzieścia.
I trzydzieści siedem tych yy, zapałek.
Dobra. Jakich zapałek?
No tamtych, tych, tych.
Aha.
Pola, nie kop mnie. Dobra, wracajmy.
Dobry pomysł.
Tylko nie wpaść, nie wpa-, nie wpadnij w tą dziurę.
Wiem, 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 nie lubię jej. Co możecie jeszcze pisać w komentarzach, jak myślicie?
Nie wiem.
O, mój pokój. Super.
Piszcie jak najwięcej. I o, gdzie?
Ja już napisałam jeden komentarz. No na moim tym filmiku, co... No nie pamiętam, ale napisałam po prostu, że super są te filmiki. To był chyba pierwszym.
Ja dzisiaj zasub-, ja dzisiaj zasubskrybuję.
Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Nie no, coś tu nie żegnamy się jeszcze, ale lajkujcie i subskrybujcie, to jest najważniejsze.
I oglądajcie z radością. Pan Wafel poleca.
Oraz Kaja i Pola też.
I Wojtas.
No.
Ej, Hubert.
Co?
Zobacz.
Ej, czemu masz dziewięć tego redstone'u? Było pięć chyba.
Bo zobacz. Widzisz? Redstone.
Ej, to jest do sadzenia?
Tak mi się wydaje.
Pola, weź posadź ten redstone.
Widzisz?
Weź go posadź.
Dobra. Tak o?
No. Sadź.
O, tam jest jeden tutaj, tam o.
Wow. Tylko też nie mamy mączki kostnej. By urosło szybciej.
Dobra, chodźmy już do tej jaskini, tej nowej, co odnalazłam.
No, faktycznie.
Bo wtedy to ja grałam.
No.
Yy, czekajcie, gdzie ona jest?
Tam, o, gdzieś w, w prawo.
Prawo tutaj?
Ale nie tam, tam prosto do tej jaskini starej i w prawo.
To mi już nie prowadzić. Dobra, Hubert.
I w prawo.
Co?
Tutaj to?
W prawo.
To?
W prawo.
To!
Nie, to tak.
To, a to. To jest ta nowa?
No, tak mi się wydaje.
No faktycznie, to jest ta nowa. Dobra, musimy wziąć teraz latarnię. Znaczy pochodnie, przepraszam, ciągle mi się myli.
No. Dam, dam, dam.
Dam. Albo dam, dam,
Ile tu żelaza.
Nie no, żelaza nie kop, to jest głupie.
dam. Tak, ja lubię żelazne kilofy.
Wiesz, ile mam steków żelaza już?
Tak?
Ale tutaj jest żelaza i wszystkiego.
To nie będą ci potrzebne. Dobra, idziemy chyba tą drogą, dobra?
A w ogóle widać, że żelazo jest wszędzie, więc po co by mi było?
Dla mnie żelazo jest cenne.
O, ślepy zaułek.
O, i pamiętasz, Hubert, jak odnalazłem te złota w jednej jaskini na pustyni?
A tam jeszcze był drugi.
Na pustyni odnalazłem.
Tam na dół.
No.
Ej, co to jest? To są latarki, czy ten, pochodnie?
Idź tam.
Ale jak to tutaj są pochodnie?
Bo to, to się chyba z tamtą jaskinią łączy.
Mhm.
Wow.
No bo wiecie, że wszystkie jaskinie łączą się ze wszystkimi.
Mhm.
Ej, co to jest? Gdzie jestem w ogóle?
Sam świecie.
Dobra, ona... Nagłe takie, wiecie.
Nagłe skotowanie kota.
Dobra, ja już wychodzę.
Dobra.
Jeśli umiesz.
Umiem, umiem. Nie martw się o mnie. Czekajcie. Może sobie usiądę tak sobie.
Okej, teraz ja. Okej. Dobra. Tu ja teraz wychodzę. Szybko. Opsa, opsa, opsa. I wyszedłem.
Brawo!
Uuu. Dobra. Tak.
Tylko nie wiem, czy tutaj można zasadzić redstone.
A w ogóle ten nasiona to, to jest redstone.
Mhm.
No nie no, bez ja.
To już się stało nasionami.
Ale jak to?
Redstone.
Naprawdę?
No redstone to nasiona jest. No popatrz. Redstone.
Ja cię!
Jak to się nazywa?
To nie jest redstone.
To jest, to jest seeds. Jakieś lol jeszcze napisał mi ktoś na tym redstone, no.
Tak? Pokaż.
No lol.
Lol.
A co to napisał?
Nie wiem, jakiś wariat pewnie to stworzył.
O, weź, weź, weź buraczki.
Patrz, pewnie mi redstone wypadnie.
Nie.
Nie.
Ziemniaczki ci wypadły.
No.
Ziemniaczki. O, szkoda, że my nie możemy sobą grać. Byśmy wiesz, kim byłam. Króliczkiem. Białym króliczkiem.
No.
Ale ja była piękną kobietą. No, uwaga. Nagłe, nagłe skokowanie.
Hopa! Puch! Padłem!
Okej, może prowadzimy jeszcze coś.
Ale wiesz co, Pola? Pola?
Tak, co? Co?
Jeśli ten redstone, to tamte nasiona, to znaczy, że ja w skrzyniach też mam redstone.
Tak?
Tak, to znaczy.
Jeszcze jeden.
Ja cię.
Ale to nie jest redstone, to jest w ogóle podróba.
To są nasiona z lolem jakimś.
No.
Nie wiem, kto to wymyślił, ale wiecie, to jest takie, yy, no wiecie.
Fiu, fiu.
No, szo, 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 szo. Oczywiście nasz kot uwielbia nas.
Nie no, ale żeby redstone wypadał z trawy.
To jest głupie coś takiego, prawda?
Nie, mega głupie. Nie, nie wiem, kto to wymyślił.
Pójdźmy gdzieś w las.
<laughs> Twórca Minecrafta pewnie.
Twórca tej modyfikacji.
Tak. Przepraszam, wyślę, źle się wysłowiłam.
Durnej. Durnej.
Okropnej, kretyńskiej.
Napisz taki komentarz.
W ogóle, ale tu jest prawdziwy redstone, bo jak grałem sobie na kreatywie na innym świecie, to był.
Czyli muszę go odnaleźć.
Tak, tylko to jest po prostu jak... Ej, nie, ale naprawdę jest prawdziwy redstone.
Pokaż.
Patrzcie, pójdę sobie do domku po prawdziwy redstone.
Dobra, bo widziałam, przecież tam jest. Bo chyba, bo chyba ten redstone, który pilnuje ze skrzyni, zamienił się w takie nasiona.
No, redstone prawdziwy to chyba nie są nasiona.
Bo twoje, wiesz, takie y, twoje zabezpieczenia w twoich skrzyniach nie zamieniły się chyba teraz w nasiona.
No nie, no nie wierzę, to jest jakieś walnięte. Walnięte to jest. Nie cierpię tej modyfikacji.
Oby tak nie było.
Na szczęście się nie zamieniło. Myślałam, że się zamieniło w nasiona.
Żelazo, szmaragdy, redstone. Nie, prawdziwy redstone się nie zamienił.
Uff, prawda? Uff, prawda?
No.
Uff. Uff, uff.
Fu. Ciekawe, jeszcze klocki są. Nie sprawdzałem dokładnie tej modyfikacji. Food.
Apple, green apple.
Cook fish, tutaj tam, tam, tam.
Czekaj, nie.
Cooked, cooked fish jakieś.
Puffy fish, czy coś.
Armor.
A co to jest?
Leather tunic. Dobra, close. Nie wiem, o co im chodziło z tym. Jakaś dziwna modyfikacja. Z tymi blokami też.
I znasz, która godzina? No wiesz. Jeszcze po! Ale już minęło.
Dobra, za dwie minutki kończymy. Nie, nie chcę.
Za pięć minutek.
Nie chcę niczego.
Dobra.
Czekaj. Okej, no to dobra. dwadzieścia minut minęło. Odcinek trzeba skończyć.
Już w nocy?
W nocy?
Tak. Tym razem będzie tak, tak fajnie, że w nocy będzie skończony. Tylko zdejmę sobie tą zbroję.
Ładny jesteś bez tej zbroi.
No, bez zbroi jestem ładny, ale ze zbroją tak średnio. Ale wiecie, zbroja mnie chroni, więc do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Już, już na feriach Huberta.
No.
Subskrybujcie, lajkujcie, zróbcie wszystko, piszcie komentarze.
Łapskrybujcie, raczej łapki w górę.
Łapskrybujcie.
<laughs> Łap, łapki w górę.
Łapki w górę.
Do zobaczenia do następnego odcinka. No i cześć!